Żółwiu, chodźmy na lotnisko. Polecimy samolotem na wakacje.
Idę do toalety. Zaraz wrócę.
Smoke in the terminal building. Smoking is only permitted in the specified smoking areas.
O nie, nie ma Tomka.
O nie, nie ma żółwia.
Wsiadłem do złego samolotu.
Nie wiem, gdzie jest żółw i nie wiem, gdzie mogę go znaleźć. Poczekam na rozwój wydarzeń.
Idę do dżungli. Może znajdę miejsce, w którym poznam Tomka. Tygrys! Muszę uciekać. Schowam się w jaskini.
Cześć, żółwiu. Jesteśmy twoją rodziną. Pamiętasz nas?
Pamiętam.
Co robiłeś, kiedy cię tutaj nie było?
Dużo rzeczy, ale teraz pomóżcie mi znaleźć telefon. Muszę zadzwonić do Tomka. Znalazłem telefon! Dzwonię. Cześć, Tomek.
Cześć, żółwiu, gdzie jesteś?
Pamiętasz, gdzie się poznaliśmy? Przyleć tam.
Zaraz się spakuję i przylecę. To twoja rodzina, żółwiu?
Tak.
Polećmy z nimi do domu. To były moje najciekawsze wakacje.